Cześć, znajdujemy się na przejeździe kolejowym w Elblągu na ulicy Lotniczej. Nagramy też, też sobie stację. E, ciekawostką miejscu jest to, że tam jest sygnalizator S jeden, tu jest sygnalizator S dwa, tam jest rogatka N cztery, drągi Monata cztery posiada, a tu jest sygnalizator S dwa, a to, tam jest buda Monata, a tam budka dróżnika. E, cztery rogatki Bombardiera posiada. E, tam masz szlak na główną stację w Elblągu, a tutaj mamy szlak na Malbork. Tu jest Bombardier, rogatki bombardierowskie, a tu jest rogatka N dwa. Dobrze, idziemy. E, idziemy. E, tu jest sygnalizator, nie, tu jest rogatka N jeden. E, tu jest sygnalizator S jeden, a tu jest E H L E dziesięć. E, tutaj mamy sygnalizator. Pokażę wam, no jak kilometraż wygląda. Idziemy. E, e, tu jest linia kolejowa to dwieście cztery, a tak, tak do, dokładnie to na dwudziestym ósmym kilometrze i sześćset czterdziestym piątym metrze tej oto linii kolejowej. E, tu jest lampa Monata. E, teraz mi, my zrobimy prezentację stacji kolejowej. Jesteśmy teraz na stacji kolejowej, na peronie drugim. Tu jest peron trzeci, a tu peron pierwszy. O, tu są takie głośniki. E, tu jest jeszcze wasze semafory. Tutaj mamy znak Elbląg. Już tam ja nagrywałem przejazd kolejowy. E, tu mamy most. E, I no to jest dwieście cztery. Idziemy. E, to mamy znak Elbląg. Popatrzcie. E, tam jeszcze mamy semafory takie. E, a jeszcze tu mamy e, zbudowali pięknie. Tu mamy głośniki, a tam przejazd, co ja nagrywałem. Ale dobrze, to by było już na tyle, a z tego miejsca. Już film jest cztery minuty, ale dobrze, to było już na tyle, a z tego miejsca. Zdawarza się Szymon Warzechowski, pa!